Hej, ja jestem Replay, a dzisiaj przedstawię wam to, kim jest tytan przyglądający się. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to go zasubskrybuj, aby być na bieżąco z nowymi filmami na kanale, których ostatnio jest całkiem sporo. Jeżeli masz ochotę, możesz także napisać komentarz z propozycją na kolejny odcinek i cóż, zapraszam was do oglądania. Tytan przyglądający się w przeszłości był jednym z członków odnowicieli Eldia, który został zmieniony w bezmyślnego tytana przez Służbę Bezpieczeństwa Publicznego, która schwytała go za udział w spisku przeciwko rządowi Marley. W postaci tytana miał około 3-4 metrów wysokości. Był także zdeformowany, ponieważ miał dużą głowę, która była nieproporcjonalna w stosunku do jego reszty ciała oraz jak w swojej ludzkiej postaci miał także włosy sięgające do ramion oraz duże, brązowe oczy. Gdy był jeszcze człowiekiem, należał do odnowicieli Eldia. Był obecny, gdy Grisha dowiedział się, że jego siostra Faye została zagryziona przez psy jednego z oficerów Marley, a także gdy wycinał sobie na swojej skórze znak krzyża na ramieniu podczas ceremonii inicjacyjnej. Przez kolejne lata pracował z odnowicielami Eldia nad odkryciem historii i przywróceniem im ich utraconej wolności. Był również jedną z osób, która wiwatowała na oświadczeniu, iż odnowiciele Eldia z Grishą na czele odbiorą moc pierwszego króla i przekażą ją Dinie, która była ostatnią osobą z rodu królewskiego. Jednak gdy Zeke miał 7 lat, ujawnił rządowi Marley spisek odnowicieli Eldia, przez co wszyscy jego członkowie zostali wysłani na wyspę Paradis, gdzie mieli zostać zmienieni w bezmyślnych tytanów. Gdy wszyscy członkowie ruchu oporu zostali zebrani na szczycie muru, rozkazano im uklęknąć, po czym żołnierze wstrzyknęli każdemu z kolei serum, które sprawiło, iż zmieniali się oni w bezmyślnych tytanów. Serum wstrzyknięto także człowiekowi, który stał się tytanem przyglądającym się i również jak innych spiskowców zrzucono go z muru na ziemię. Tytan ten zabił także Grossa, który spadł z muru, ponieważ Kruger zepchnął go, ratując przed nim Griszę. Tytan ten schwytał Grossa i odgryzł mu po kolei kawałki jego twarzy, po czym go pożarł. Następnie mogliśmy go zobaczyć dopiero wiele lat później, gdy rozgrywały się wydarzenia dotyczące bitwy o dystrykt Trost. Tytan Wielkousty złapał linę od sprzętu do manewrów przestrzennych, która należała do miny Caroliny, przez co spadła ona na ziemię. Wtedy też podniósł ją tytan przyglądający się i odgryzł jej część jej głowy.
Po raz ostatni był widziany razem z innymi tytanami w magazynie z wyposażeniem wojskowym w kwaterze głównej w Troście. Po opracowaniu planu przez kadetów postanowili oni zaatakować tytany. Sasha zaatakowała tytana przyglądającego się, ale nie udało się jej go zabić. Wtedy też tytan ją spostrzegł i zaczął kierować się w jej stronę. Lecz Saszę przed pożarciem przez tytana uratowała Mikasa, która to zabiła go, gdy ten zaczął zbliżać się w stronę Saszy. Jeżeli film Ci się spodobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Jeżeli jesteś tu nowy, to oczywiście zachęcam także do zostawienia subskrypcji na moim kanale, aby nie ominął Ci żaden materiał, a których ostatnio jest całkiem sporo. Jeżeli masz ochotę, możesz także napisać w komentarzu propozycję na kolejny odcinek. A jeżeli ten film przypadł Ci do gustu, zachęcam także do tego, abyś zobaczył bądź zobaczyła moje inne filmy na moim kanale, które dotyczą uniwersum Ataku Tytanów, bądź także różnych innych serii, które od niedawna rozpoczęłam. Może akurat coś Ci się spodoba. Ale przede wszystkim chciałam także podziękować za obejrzenie tego materiału i cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach, no i cześć!